Jestem Teoś. Odkąd pamiętam, chcę ratować pandy. Każdy z nas ma jakąś misję. Ja jestem najmłodszy w rodzinie. Dlatego jestem pewien, zrobię w swoim życiu coś wielkiego. Coś, co będzie miało ogromne znaczenie dla świata. Będę ratował pandy. Zawsze będę słuchał i podążał za głosem mojego serca. Jak będzie trzeba, to zdobędę szczyty lodowców. Przepłynę ocean. Albo zmienię bieg wiatru. Wszystko zrobię, by uratować kochane pandy. Jestem Teoś. To ja jestem zmianą tego świata. To ja jestem zmianą tego świata. Uwierz w Kalumbę. Jestem Teoś.